Trenerze, jesteśmy już trochę ponad tydzień po ostatnim meczu tej rundy, rundy jesiennej. W wykonaniu G K S-u Katowice chyba bardzo udanej. Jak trener oceniłby te, te zmagania w rundzie jesiennej?
Oczywiście patrząc na sytuację końcową po tej, po tym, po tej jesieni, miejsce i ilość punktów, myślę, że możemy powiedzieć, że jesteśmy zadowoleni na pewno przed rozpoczęciem sezonu. Każdy, każdy byłby zadowolony, gdyby, gdyby usłyszał, że, że tak się to zakończy, ale na pewno w trakcie tego sezonu były również takie momenty, w szczególności może ten początek nie był taki, jaki oczekiwaliśmy po, przez pryzmat zdobywanych punktów, bo myślę, że, że gra z każdym meczem wyglądała coraz lepiej i również ten drugi taki okres, w szczególności te dwie porażki pod rząd i w końcówce sezonu, czyli ta porażka w Bytowi, jak również porażka w, w, w Suwałkach, gdzie zagraliśmy dobre spotkania w moim odczuciu, ale zabrakło może właśnie tych takich paru procent tej, tej ostatecznej determinacji, tej determinacji, którą pokazaliśmy w ostatnim meczu i w wielu tych wcześniejszych meczach, w których zwyciężaliśmy.
No właśnie, trenerze, jeżeli już mówimy o tej determinacji, to ja bym jeszcze wskazał ten charakter drużyny, bo to jest chyba ten punkt, który teraz tak naprawdę, o którym możemy powiedzieć, że jest punktem charakterystycznym G K S-u Katowice, czyli to takie stuprocentowe czy ponad stuprocentowe zaangażowanie, chęć walki, chęć zdobywania tych punktów i chęć wygrywania, co pokazał chociażby ostatni mecz rundy, który nie układał się do końca tak, jak chcieliśmy, ale właśnie dzięki tej determinacji udało się te trzy punkty zostawić tutaj na Bukowej.
Ja myślę tak, że no najważniejszą rzeczą jest to, że e, latem dokonaliśmy dosyć dużych e, zmian i powiem szczerze, na pewno chwała tym zawodnikom, którzy przyszli, jak również tym, którzy, którzy w tej drużynie pozostali, że dosyć szybko zaczęła się tworzyć taka pozytywna atmosfera w tej drużynie, napędzana na pewno dobrą grą i wynikami. I, i myślę, że na tą chwilę na pewno jest to, jest to drużyna, która, e, która wie, o co walczy z jednej strony, z drugiej strony myślę, że te wyniki tych wiele spotkań jak gdyby dodało jej dużo pewności siebie i wiary w to, że jednak to może być dla nas bardzo ważny i przełomowy sezon. I myślę, że to były takie punkty zwrotne, i, a tym, a tym takim meczem w moim odczuciu e, przełomowym to był, to był mecz w Bielsku Białej i to zwycięstwo, styl e, z drużyną, która spadła z Ekstraklasy, z kandydatem również do, do awansu, to myślę dało taką większą wiarę, większą pewność siebie, ale nie arogancję. I to jest myślę ważne również, że cały czas jest ta pokora w całej, w całej ekipie. Każdy sobie zdaje sprawę z tego, że na dzień dzisiejszy, po tym ciężkiej, ciężkiej jesieni, mamy czas na trochę odpoczynku, luzu, świętowania, zabawy, bo to jest również bardzo potrzebne, ale zdajemy sobie sprawę z tego, co nas będzie czekać na wiosnę.
Trenerze, statystyki również bronią i trenera, i G K S Katowice. Jedna porażka w domu, najwięcej zwycięstw w lidze i tak naprawdę możemy powiedzieć, że najmniej straconych bramek w lidze. To są te chyba takie punkty, które, które naprawdę cieszą, bo ta defensywna gra G K S-u Katowice sprawiała naprawdę ogromne wrażenie.
Oczywiście no, te statystyki są dla nas pozytywne, ale tak jak już wcześniej powiedziałem, no zawsze, zawsze są takie momenty, kiedy, kiedy um, zastanawiamy się nad tym, żeby pewne rzeczy poprawić, bo, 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 bo również cieszymy się z jednej strony z takiej skutecznej gry w defensywie, pomimo tego, że nie jesteśmy drużyną, która się cofa na własne, na własną połówkę czy broni przed własnym pole karnym, wręcz przeciwnie, staramy się cały czas my kontrolować tą grę, być wysoko, atakować od razu przeciwnika po ewentualnej stracie piłki, tak więc to przynosiło nam efekty. To była również zasługa takiej pewnej dyscypliny, która powodowała, że, że traciliśmy tych mało bramek. Oczywiście również i postawa bramkarzy, postawa, postawa całej drużyny, bo nie można, nie można mówić o tym, że, że jeżeli drużyna traci tak mało bramek, że to jest tylko zasługa czwórki obrońców plus bramkarza, to jest zasługa całej drużyny, bo, bo jak gdyby ta obrona zaczyna się od razu w tym momencie, kiedy traci piłkę drużyna i, i nasi zawodnicy ofensywni, napastnicy, pomocnicy, no w tych, w tych spotkaniach widać, że wykonują to coraz lepiej. To zaangażowanie, ta agresywna gra po stracie piłki powoduje, że nie pozwalaliśmy na, zbyt często na to przeciwnikowi, żeby nas kontratakował. W tych meczach, w których, w których na to pozwoliliśmy, od razu zostaliśmy za to pokarani. Tak było miejsce i w pierwszym meczu inauguracyjnym i porażka, porażka z Wigrami Suwałki, jak również, jak również te dwie porażki w końcówce sezonu w, w Bytowi i w Suwałkach. Tak więc to były takie identyczne sytuacje, takie identyczne momenty, po których straciliśmy bramkę, tak więc to jest na pewno taki materiał do analizy i do poprawienia tego elementu gry.
To, co cieszy w tym sezonie, to również fakt, że nie ma jednej gwiazdy zespołu, a to drużyna jest tą gwiazdą. Ten kolektyw, to, że każdy, to widać na boisku, że każdy tam walczy za każdego. Jeżeli jakiemuś zawodnikowi coś się nie uda, to on wie i ma tą świadomość, że ma jeszcze kolegów z drużyny, którzy mu pomogą.
To jest na pewno duży plus, ale myślę, że to jest również jak gdyby wartość tej drużyny, że wszyscy ci zawodnicy szybko to zrozumieli, że, że naszą, naszą filozofią i to, co chcemy przekazać drużynie, jak ona ma reagować, jest, jest temat numer jeden, to znaczy się dobra gra drużyny, skuteczna, dająca nam, dająca nam punkty, bo automatycznie zasada obowiązuje taka, kiedy drużyna dobrze gra, wtedy indywidualnie zawodnicy zaczynają być doceniani, ich wartość rośnie. Jeżeli dajmy na to, jest to odwrotna sytuacja, kiedy jeden czy drugi zawodnik ewentualnie będzie chciał grać bardziej pod siebie, nie, nie dla drużyny, to najczęściej kończy się to katastrofą dla obu stron i dla drużyny brakiem wyników, jak również dla, dla, dla tych zawodników, którzy mają być tymi Nie chciałbym używać gwiazdami, bo myślę, że na razie, na razie w naszych szeregach nie mamy takich zawodników, którzy, którzy aż mają tak duże umiejętności, ale to jest największa, mi się wydaje, nasza wartość na tą, na tą chwilę, charakter jako, jako, jako całość na, na boisku. Oczywiście są zawodnicy wiodący, jak, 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 jak kapitan Grzesiek Goncerz czy, czy Fosa, tak więc na pewno są ci zawodnicy, którzy, którzy mają większe znaczenie, ale, ale na pewno ich zaangażowanie i oddanie dla drużyny powoduje, że, że wszyscy doceniają to, że muszą walczyć, jeżeli te, cała ta ekipa, która jest na boisku, plus ci, którzy czekają na, na, na wejście, dadzą maksimum swojego zaangażowania, oddania ser-, serca, to na pewno w pierwszej lidze ma to duży wpływ na, na osiąganie zwycięstw.
Trenerze, po tym ostatnim meczu rozpoczął się okres zwany okresem roztrenowania. Zawodnicy nie pojechali jeszcze na urlopy, jeszcze dalej ciężko pracują. Jak ten okres, okres wyglądał i tak naprawdę co on miał na celu?
No przede wszystkim ten okres ma dwie rzeczy na celu. Gdybyśmy od razu zrezygnowali z tego okresu, ta przerwa do świąteczna, do rozpoczęcia, do rozpoczęcia pierwszego treningu byłaby zbyt długa, tak więc no, byłoby to zbyt niebezpieczne. Te ewentualne, ewentualne e, spadki wydolności mogły być, mogły być później no, trudniejsze w re-, w realizacji, dlatego też zdecydowaliśmy o tym, że, że trenujemy do dziewiątego grudnia, tak więc nie jest to jakaś ciężka praca, ale to, to są, to są też testy, które już przeprowadziliśmy w, w minionym tygodniu. No i teraz praktycznie zostały nam dwie jednostki treningowe, gdzie więcej już jest takich prostych rzeczy, gry, bardziej już, już zabawowo, bez, bez jakichś wielkich, wielkich, wielkiego zaangażowania i, i, i tempa, ale to ma służyć no, również no, przede wszystkim temu, że to jest takie powolne wyjście, potem mamy praktycznie pięć tygodni przerwy i rozpoczynamy okres przygotowawczy dwunastego stycznia.
No właśnie, skoro już trener wspomniał o tym okresie przygotowawczym, drużyna spotyka się po tym okresie pracy indywidualnej dwunastego stycznia tutaj na Bukowej. Jak ma wyglądać ten okres przygotowawczy do rundy wiosennej? Czy już trener ma jakieś plany, czy to dopiero jest w sferze planowania i analiz?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o cały okres przygotowawczy, praktycznie wszystko już jest zaplanowane, dopięte. Oczywiście ta przerwa, przerwa dosyć długa, to nie znaczy, że zawodnicy nie będą nic wykonywać. Każdy z zawodników otrzyma, otrzyma plan treningowy. No, oczywiście w tej pierwszej fazie na pewno to jest wypoczynek, na pewno wielu będzie wyjeżdżało gdzieś na, na zasłużone urlopy, tak więc tego potrzebują, żeby również być więcej czasu spędzić na, na tym odpoczynku i z, i z rodziną, i myślę, że <clears throat> Gdzieś w tym okresie poświątecznym już, już będą mieli rozpisane plany, to co mają robić, tak żeby przychodząc dwunastego stycznia na pierwszy trening nie wyglądało to na takiej zasadzie, że praktycznie przez pięć tygodni byli poza jakąkolwiek działalnością ruchową. To byłoby, to byłoby na pewno nieprofesjonalne. Ja muszę powiedzieć, że patrząc z perspektywy tego, co, co było w tamtym roku i pierwszego treningu i testów, jakie, jakie, jakie przeprowadzaliśmy, to było widać, że, że w stu procentach wszyscy wykonywali to, co, co, co założyliśmy i te wyniki były no, bardzo dobre. Byliśmy tym, szczerze mówiąc, zaskoczeni i spodziewamy się takiej samej sytuacji dwunastego stycznia. Oczywiście tego dwunastego stycznia też chcemy, żeby, żeby ewentualnie ci zawodnicy, którzy mają do nas dojść, również, również no, w większości byli, byli już na tym pierwszym treningu. Jeżeli chodzi o ten cały plan, zamierzamy wyjechać na dwa, dwa obozy. Mamy praktycznie wszystkie mecze, mecze towarzyskie już zabezpieczone, tak więc myślę, że to będzie na pewno ciężki okres, ale interesujący dla zawodników, żeby się przygotować do bardzo ważnego sezonu, do tych piętnastu spotkań, które, które będą decydowały o tym, czy będziemy grać w Ekstraklasie. Tak więc to jest jasna rzecz, ale zdajemy sobie sprawę, że tych drużyn, które o tym marzą, w moim odczuciu jest co najmniej siedem osiem.
Trenerze, zawodnicy będą mieć chwilę wolnego, będą mieć tą pracę indywidualną, a jak w tym okresie będzie wyglądała praca sztabu szkoleniowego i tego całego działu sportu, bo chyba to nie będzie przysłowiowa laba, a jednak okres wytężonej pracy.
Oczywiście no, w jakiś sposób my też będziemy mieć troszeczkę odpoczynku, to nie jest tak, że będziemy cały czas też pracować. Też, też myślę, że taki bardziej wypoczynek psychiczny jest potrzebny, bo, bo to oczywiście nasze, nasze zaangażowanie e, fizyczne nie jest tak duże jak, jak zawodników. Bardziej przy, myślę, że ten, ten wypoczynek e, psychiczny, ale oczywiście no, to jest kwestia przygotowania już tych jednostek treningowych, przygotowania tego okresu przygotowawczego, jeżeli chodzi o, o szczegóły. Na pewno no, Michał Siwiecki ma zawsze dużo pracy, jeżeli chodzi o taką analityczną rzecz, przygotowanie różnych materiałów indywidualnie dla zawodników, dla, dla oceny, analizy tych spotkań, które rozegraliśmy na jesień, zanalizowanie tych błędów, to co musimy poprawić, na co się musimy skoncentrować, żeby ta gra wyglądała jeszcze lepiej, żeby po prostu była z jednej strony skuteczna i, i, i z drugiej strony, żebyśmy mogli zrobić na wiosnę następne kroki do przodu, jeżeli chodzi o rozwój ten, ten sportowy naszej, naszej drużyny.
Trenerze, na koniec jeszcze takie pytanie trochę pół serio, pół nie. Zbliża się gala Złotych Buków. Wielkie wydarzenie dla G K S-u Katowice. Jedną z kategorii to jest piłkarz roku. Widział trener nominację i może nam wskazać swojego faworyta?
Ja myślę, że to będzie na pewno ciekawa, ciekawa, ciekawa rywalizacja, tak więc no, ja powiem szczerze, że patrząc przez pryzmat tego, co ci zawodnicy prezentowali, prezentowali na jesień, nie jest to łatwy, nie, nie jest to łatwy wybór, ale no powiem szczerze, tak, z takich kandydatów, ja mam swojego faworyta, ale nie chcę go dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj tutaj wymieniać, bez względu na to, kto z tych zawodników zdobędzie, zdobędzie tam nagrodę, uważam, że jak najbardziej zasłużenie i na pewno ta rywalizacja, powiem szczerze, jest no zdecydowanie większa i bardziej wyrównana niż to chyba miało miejsce w poprzednich latach. I to, z tego ja osobiście jako trener się cieszę, bo to znaczy się, że idzie poziom sportowy, piłkarski naszej drużyny do góry.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
w w w kropka asapolska kropka p l.